Odyn, najwyższy bóg nordyckiego panteonu, władca Asgardu, bóg wojny, mądrości i magii. To on rządzi bogami i decyduje o losach świata. By posiąść wiedzę o wszystkim, co było i co nadejdzie, poświęcił własne oko, wrzucając je do studni Mimira. Ale to nie wszystko. Powiesił się na Yggdrasilu, drzewie świata, przebity własną włócznią, by poznać sekrety run i magii. Jego kruki, Hugin i Munin, przynoszą mu wieści z całego świata, a wilki Geri i Freki towarzyszą mu w każdej bitwie. W ręku dzierży Gungnir, włócznię, która nigdy nie chybia celu. To Odyn wybiera wojowników, którzy trafią do Walhalli. Jego walkirie zbierają poległych, by w przyszłości walczyli u jego boku w Ragnaröku, ostatecznej bitwie, która zdecyduje o losach bogów i ludzi. Bóg mądrości, ale i podstępu. Opiekun wojowników, ale i podróżnik, który w przebraniu starca wędruje po świecie, szukając nowych tajemnic. Czy naprawdę odszedł? A może wciąż czuwa, spoglądając na nas jednym okiem ze świata bogów?